Witam Ciebie w 31 dniu wakacyjnego challenge'u z FL Studio i dzisiaj chciałbym Tobie pokazać kolejną interesującą wtyczkę w FL-u, o której mało co się mówi, a jest to mianowicie wtyczka, jeżeli sobie wejdziemy w F8, wpiszemy sobie AutoGun, jest to ten efekt. I dlaczego on jest taki ciekawy? Ano dlatego, że używając tych pokręteł generuje on nam losowo dźwięki. Także jest to interesująca wtyczka, która jest trochę takim losowym generatorem dźwięków. Żeby Wam to pokazać, wejdę sobie na Piano Rolla, ustalę sobie ten efekt tutaj, bo w ten sposób wybieram pluginy, wybieram sobie tego Autoguna i mógłbym z tych losowych dźwięków już zacząć robić na przykład jakiś beat. Możemy sobie poprzesuwać, żeby zobaczyć, co się w tej wtyczce znajduje. Także jest to ciekawy efekt, który możecie wykorzystać, jeżeli chcecie robić bity w FL-u.